Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was 15 lutego 2024 roku. Jest w tej chwili godzina 9, jest 8 stopni, odczuwalne 7, zachmurzenie 100%, widzicie, szansa opadów 20%, ale już coś tam mży. Niby o 10 ma padać, ale już pada. Pochmurno. No i tak, umiarkowana jakość powietrza. Najcieplej między 15 a 16 11 stopni. No 11 stopni w lutym. No to rzeczywiście jest ciepło, naprawdę. Jest ciepło jak na zimową jeszcze porę roku. Na taką aurę. No ale świat zapłakany.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Dzisiaj zakupy z torby, ale jaka ładna, taka wiosenna. No i takie konkretniejsze już. Już teraz są konkretniejsze zakupy, a więc tak, filet pieczony, 100% polski kurczak, nasze polskie. Takie delikatne jabłka, cebula, już mi się skończyła, moja kurka, jajka Elki, śmietana osiemnastka, pomidory śliwkowe, moje ulubione. I to jest filet z piersi kurczaka, mandarynki, papryki, cytryny, mleko, chleb żytni, masło Mleczna Dolina, płaszczyzna, twaróg z Piątnicy, twaróg wiejski, pomarańcze i na wszelką ewentualność moi ulubieńcy, ruskie z cebulą. Za te zakupy zapłaciłam 104 zł.
Ale to już jest na jakiś czas. Dzisiaj w menu szybki obiad, gulasz z kurczaka, a dokładnie z piersi kurczaka. Cebula pokrojona, natka pietruszki pokrojona, podsmażę mięso, dodam cebulkę, też podsmażę, później niewielką ilość wody, troszeczkę, taki, żeby był sosik i będzie się w tym dusił. Doprawię sól, pieprz, jeszcze zobaczę, jakie przyprawy dam. Natka pietruszki. Tutaj mam przygotowaną marchewkę i jabłko i z tego zrobię surówkę. Marchewka, jabłko i łyżka jogurtu naturalnego typu greckiego, gęstego. Można łyżkę śmietany, kto jak uważa. Ziemniaczki już nastawiłam, już zaraz się będą gotowały. A to bardzo szybki w przygotowaniu jest gulasz, także biorę się do dzieła. Doprawię pieprzem, solą, słodką papryką i szczyptę dosłownie oregano, tak do podkręcenia smaku. No i obiadek jest gotowy. Pyszny, smaczny i szybki w przygotowaniu, tak jak lubię. Lubię szybkie dania w przygotowaniu. Nie lubię długo, ale właśnie jak długo się coś przetwarza, gotuje, to nie wiem, czy te rzeczy są takie smaczne, apetyczne dania, nie rzeczy, bo takie są wygotowane, przygotowane, takie na szybko, najsmaczniejsze. Takie jest moje zdanie. Co wy o tym sądzicie?